Siemanko, z tej strony Direk, za chwilę trafiamy Ronaldinho. Player pick już przygotowany, więc trafmy go. Otwieramy, czy będzie to ta chwila, sprawdźmy. Czy będzie ktoś dobry? O Boże. Niestety, ale no ten player pick średni, bardzo średni. Tego Nestę to trafiłem, jak był ten event właśnie Thunderstruck. Kaki nie miałem, a Riquelme to tam warty pewnie Quixel. No wezmę sobie tutaj Kakę, bo no nie grałem tą kartą. Ej, Kaka 800 tysięcy kosztuje. Ej, ja się nie spodziewałem, że on tyle kosztuje w ogóle, nie? No dobra, no to spoko, ale kurde, dlaczego? No dobra, ma te 5 na 4. No tutaj statystyki ma dobre, ale no kurde, playstyle też nie ma jakiś mega. Zobaczymy sobie go dzisiaj, no bo jestem ciekawy, dlaczego tyle on jest warty w ogóle. Ale zanim to otworzymy sobie, mam w sklepie 4 paczki. Dwie jakieś słabe, paczka piłkarza Electrum Premium. No zobaczmy, może jakimś cudem coś odda. No nie, nie odda, dobra, przewijamy to. Złota paczka piłkarska Premium. Tutaj też nic raczej ciekawego nie będzie. Chociaż? Nie, dobra, bo myślałem, że to Cancelo. Kto to jest? Dalot chyba, nie? Ta. No i została nam paczka 5 razy 84 plus i 2 razy 85 plus. Są to paczki za zadania, gdzie trzeba strzelać bramki, ale można je strzelać tylko w Rivalsach albo FUT Champions. Za zrobienie wszystkich tych wezwań są naprawdę fajne nagrody, trzeba strzelić łącznie 200 bramek, także polecam wam, ja to będę robił. Może nawet w następnym odcinku już otworzymy sobie te najlepsze paczki wszystkie za te zadania. No a teraz otwieramy paczkę 5 razy 84 plus, nie ma karty specjalnej. Holandia SO Delikt. I kto z nim? Jest podwójny. Manuel Neuer 8-9, 8-7. I w środku, dobra! Dobra, mamy Kolera 90, ale no ja już go trafiłem nieraz. I paka 2 razy 85 plus jest coś. Okej, to będzie inform, nie wiem, kto to będzie, kompletnie nie wiem. Daba. O, nawet dwa informy, dobra, Jaremczuk jeszcze, no spoko, spoko. Tak w ogóle to nie mówiłem wam, ale chciałem zrobić Cristiano Ronaldo, tą ewolucję urodzinową bodajże. Snajpiłem go kurde na rynku tyle czasu, udało się w końcu za 16,5 tysiąca go zgarnąć, ale no niestety ta ewolucja już wygasła, kiedy chciałem go zrobić. Byłem na 100% pewny, że ona jeszcze jest, ale no niestety zawiodłem się, także nie pogramy sobie Cristiano Ronaldo, który ma 5 gwiazdek sztuczek i 5 słabszej nogi, ale za to pogramy sobie panem Kaką, który niespodziewanie kosztuje prawie 800 tysięcy, także no zobaczymy, czy on jest warty tej ceny w ogóle. No i testujemy oczywiście pana Kompanego, którego trafiliśmy w poprzednim odcinku z Pika z Hero. Ja już sobie oczywiście nim grałem, bo grałem w te Division Rivals, żeby te paczki zdobyć. 3 mecze dokładnie nim rozegrałem i powiem wam, że jest naprawdę super, nie czuć, żeby był słabszy od Vidicia. No kozak, po prostu kozak, a zresztą pokażę wam za chwilę to w meczu. Rakos FC, zwykły Courtois, Cannavaro, Militao, kurde.
Raul, Miedema, jest Mbappé. No spoko nawet skład. Oczywiście gramy Division Rivals, bo teraz no warto nawet grać, bo dodali te nowe nagrody. Na razie jestem w dywizji piątej. Specjalnie chociaż w dywizję piątą wbiłem sobie. Uwaga, uwaga, bo leci rywal z atakiem, dobrze Maldini. No i teraz test Kompanego. Proszę państwa, no i pięknie odbiera tą piłkę, ale no tu już mój błąd. Ale jeszcze dał radę zablokować Kompany. No już tego nie daliśmy rady. 1-0 dla pana Rakosa. Jeszcze w sumie mogę wam powiedzieć co do Marqueza, bo naprawdę super sobie radził, jak grałem tyle tych meczów w Division Rivals. W odcinku może dużo nie pokazał, ale naprawdę dobry jest. Openda, podanie do Kaki. No nie wierzę, nie, że on jeszcze to obronił. Dobrze, Marquez, o to chodzi właśnie. Kaka to nawet w ogóle nie ma playstylu do strzałów. Ja nie wiem, co ja mam nim robić, dlatego właśnie dziwi mnie ta jego cena. Myślałem, że on z 200k, może 300 kosztuje, dlatego się nie ekscytowałem. No na razie nic nie widzę takiego po nim. Smolarek. Co zrobimy? Co zrobimy? Smolarek, ale się tam przedarł. Pięknie, 1-1. Wycofajmy tą piłkę teraz, Mark. O Jezu, ale dobra, może to wyjść. Kaka. I Wini. Ależ ta akcja! Tego to się nie spodziewałem. Pięknie, 2-1. <laughs> I Openda, podanie do Smolarka. Cóż tutaj zrobimy? Na spokojnie do Kaki. I tak jest. Pan Kaka strzela brameczkę. No tutaj to zwykłe podanie na pustą bramkę, więc nie ma czym się ekscytować. Kaka, podanie do Smolarka, Teo Hernandez. Niech zróbmy berba spin jakiś, może coś się uda. Nie no. Kurde, ale ładnie tam Smolarek porobił, mimo wszystko. Kompany, dawaj tą piłkę, tak jest. I mamy koniec spotkania. No taki, myślę, luźny meczyk. Paczka 10 razy 83 plus nie ma. Chyba że strollowany. <laughs> Nie, będzie to Kimmich 8-8 i na podwójnym? Niestety nie. Może w środku inform na kolejną paczkę jest. Jest, jest. Także fajnie, robimy kolejną. Specjalnie powiedziałem, czy będzie jeszcze jeden inform, bo ja wiem, że trafiłem dwa i miałbym na kolejną paczkę, ale zrobimy player picka kampanii, który się pojawił. No i chciałbym, żeby mi ten jeden inform został. Dobrze, że nam ten inform wleciał. Możemy sobie kolejny foder uzbierać, ale nie kartę specjalną. Dobra, będzie Son. Mam nadzieję, że na podwójnym walkoucie. I tak jest. I kto będzie za nim? Erling Haaland 91. Super. I czy w środku będzie kolejny inform? No już niestety nie, ale kurczę, 4 walkouty z tej paczki. To się nie zdarza często. W porządku, pik zrobiony. Sprawdzamy, jedna z trzech kart specjalnych 88+. Zobaczmy po prostu, jakie to będą karty specjalne.
W sumie ten Jan Koto wygląda nawet dobrze pod La Ligę. Weźmiemy sobie go, no bo i tak pod kątem oceny ogólnej bierzemy. Drugie i ostatnie spotkanie w tym odcinku. Tatuażyk, jeśli dobrze widziałem. Trzech toty na bramce. O, jest Ronaldinho. Trzy czerwone karty. Cruyff, Garrincha jeszcze, kurde, zazdroszczę. Podajmy tam, żeby nam tej piłki nie zabrał. I Kaka! Kaka! A jeszcze jesteśmy przy piłce. <laughs> Smolarek, Berba Spin i... O Boże, jakie on ma wykończenie, nie? Masakra, 1-0. Dobre kompany, no i widzicie sami, nie? No czy jest gorszy od Vidicia? Myślę, że... <laughs> Dobra, na razie nie myślmy, bo rywal strzela bramkę na 1-1. Ronaldinho pięknie zablokował ten strzał kompany. I James. Podanie do Limbombe, leć. Panie bombowcu. <laughs> I oleż to zrobił Openda. I Wini, kurde no. Kompany, no nie, ale mnie tu Cruyff. Nie, dobra. <laughs> Chciałem wyczuć, ale niestety porobiony zostałem. 2-1. I do Smolarka. No teraz mamy dużo wolnej przestrzeni. Openda, ależ na spokój. I tak jest, 2-2. I Smolarek wolny. Chyba nie, żeśmy nie spalili, lecimy. Smolarek lobem. Dobre kompany. Przepraszam, Ronaldinho, musiałem. Kurde, jak on tym Cruyffem się kręci, no nie da mu się piłki odebrać. Oleż wolna pozycja, pięknie Openda był ustawiony, mamy wyrównanie. I do Opendy, oleż mamy tutaj okazję sam na sam. I Openda! <laughs> Jeszcze udało się to wykończyć. Nie byłem pewny tutaj w tej akcji, ale dobra, mamy bramkę. <laughs> Co? Jak? Jak? Ja w ogóle nie spodziewałem się, że to przejdzie. Tak mówię, podam może, ale dobra, 5-3. Smolarek. I teraz musi ten lob wyjść. Tak jest, 6-3, pięknie. I kaka. Co to było? Dobra, 7-3. Już nic więcej nie działo się dalej w tym meczu. Wygrywamy to. Już jestem blisko tej czwartej dywizji, także fajnie. I na samo zakończenie dwa player picki 85+. Zobaczmy, może tu jeszcze trafimy jakąś fajną kartę. <laughs> Tylko pani Pope. A w drugim będzie również pani Pope. Kurde no. Ach. Także dwoma paniami Pope kończymy ten odcinek. Dajcie znać, czy też gracie Rivalsy i w jakiej dywizji jesteście. I standardowo, jeśli coś fajnego trafiliście, to pochwalcie się. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
I've been working, going hard, it turns out.
They've been hurting, what is mine is no doubt. My moment is now, I've seen the seven seas.